Siemka, poczekajcie, naceluję. Dobra, to jest druga część.
Druga runda.
Druga runda, dlatego daję teraz.
Możemy też zrobić, że widzowie będą zgadywać, co narysowaliśmy.
Nie.
A my po cięciu będziemy mówić, co narysowaliśmy. Tylko sobie. 5 sposobów na!
No właśnie, to jest 5 sposobów na piątka. Piątka w miarę mi wyszła.
W miarę.
No
No już, nie rób!
Dobra już.
Czas leci, ja już... No to może zrobimy tak, że ten...
No to może będzie trzecia część.
Że jak narysowaliśmy... Dobra, w trzeciej części będzie...
Czekaj.
Jak nie zgadniemy, co to jest, to wtedy ten...
Ja
Widzowie będą zgadywać.
Czekaj.
To teraz Krzysiek.
Znowu z Minecraft.
A znasz innych?
Nie.
Ja znam wszystko. Cięcie mi.
Nie chcę cięcie. Po co cięcie?
Dobrze do tego, żeby było na czas.
Blow.
Tak.
Teraz Majka! Teraz Majka.
Broda.
Tutaj widzę, że coś rysuje. Rojo!
Nie.
Roko!
Nie. Nie wiem. Nie znam.
<laughs>
Nie znam gościa. Nie znam gościa. Blow.
Włosy mi nie wyszły. O, to...
Rezi?
Nie znam. Nie znam.
Już nie ma tej brudki, ale miał.
Nie.
JJ Joker!
Nie. To bym zrobiła kapelusz.
No. Czekaj, ja może zrobię lekkie cięcie. Czekaj, odciąłem 15 sekund. No tak, no to tylko robię cięcie.
Dobra, widzowie.
Jak my tego nie zgadniemy, to będziecie musieli zgadnąć.
W komentarzu piszcie, kogo znacie, kto miał taką brudkę. Podpowiem.
Będzie miał taką brudkę.
Krzyś.
<laughs> Nie.
Kisiel!
Dobra, stop. Dobra, teraz ma glina.
Kisiel.
Skąd wiedziałeś?
<laughs>
Kisiel.
Łowiska.
Kisiel, tak, to jest kisiel. To ja jeszcze był tego. Kisiel to łyżka taka. Dobra, dalej.
Ja.
Teraz będzie Krzysiek. Rysuj.
Dobra.
Glina.
Tak.
Dobra.
Majka teraz rysuje szybko, speed.
Jestem kość.
Murzyn? Madzia!
<laughs> To jest facet.
To jest facet?
No.
Widzowie, to jest facet!
To czapka!
Au!
Rezi!
Nie.
Masz ten czułek!
On zawsze praktycznie na odcinkach nosi tą czapkę, jeśli pokazuje się.
Masz ten czułek!
Pingwin!
Nie, nie wiem, czy go znacie.
Czekaj, może ja zwrócić cię.
Dobra.
Wiem, kto jest, to jest niedźwiedź!
Tak.
Nie.
O nie, bo jest.
No to mów.
Zobaczymy się, trzecia część będzie niedługo. Dokładnie tego samego.
Zaraz. <laughs>